Dzień dobry, moi kochani, witam was w kolejnym odcinku 100 dzieci bez jeszcze żadnego dziecka z naszą Hailey w inzoi. No i krótki background, jeszcze nie wiem dokładnie, kiedy wyjdzie ten odcinek, natomiast widzicie go najprawdopodobniej przed 28 marca, ponieważ mam wcześniejszy dostęp do inzoi i postanowiłem wam pokazać to. No i uznałem, że najlepszą opcją na pokazanie wam właśnie inzoi w krótszym dostępie, w wczesnym dostępie będzie przetestowanie go jako 100 dzieci. W ostatnim odcinku poznaliśmy naszego wybranka serca na pierwszego tatusia, który nazywa się Drake. I jest on już naszą sympatią. Jeszcze nie zmusiłem go do posiadania z nami dziecka, więc w dzisiejszym odcinku to zajmiemy się tak naprawdę teraz dopiero ciążą i dowiemy się, czy w ogóle możemy robić dzieci tak o, jeszcze tego robić nie próbowaliśmy. I zobaczymy, jak wyglądają najprawdopodobniej małe bobaski i tak dalej, i tak dalej. Także, moi kochani, jeżeli ten odcinek wam się podoba, to zostawcie łapeczkę w górę. Hailey mi gdzieś poszła na plażę, bo jest chyba jakieś takie wydarzenie, gdzie nie gdzie. O, czy to jest Drake? Nie, jakiś Charles Martinez. Dobra, idź, kochana, na czerwonym świetle, nie, że tutaj, mam nadzieję, że nic nie przejedzie, bo nie wiem przejść, ale tutaj w inzoi jest możliwa śmierć w ogóle od przejechania samochodem. I niby dzisiaj na plaży ma się coś tutaj dziać, no więc widzę, że faktycznie mamy jakieś tutaj watę cukrową, jakiś street food, ale ja najbardziej bym się chciał spotkać z naszym tutaj Drake'iem. Najlepiej to w ogóle u nas w domu, więc może po prostu na szybko przywitaj się jeszcze z jakimś panem. Zasadniczo no to powinniśmy, bo to będą kolejni tatusiowie naszych kolejnych dzieci. Jak on wygląda w ogóle? Czy to jest jakiś... Uuu, on też jest całkiem niczego sobie. Nazywa się jak? Nazywa się Marty. Hej Marty, a czy to nie jest nasz chłop? Nie, Charles, to jest ten sam Charles Martinez. Powiedz mu, że go lubisz, rozmawiaj o zwierzętach, no cokolwiek, tak żebyś po prostu sobie, że tak powiem, z nim pogadała i cokolwiek powiedziała. I później wrócimy do domu i zaprosimy, postaramy się zaprosić do nas właśnie Drake'a, no bo to jest czas na to, żeby zajść w ciążę, w szczególności w drugim odcinku 100 dzieci. W pierwszym odcinku 100 dzieci powinno już być dziecko. Drake napisał: tęsknię tobą twoim jasnym, promiennym uśmiechem. Odpowiedz pozytywnie. Jezus kochana, zawsze będę pielęgnować naszą miłość, dokładnie. Stwórzmy razem więcej wspomnień, dokładnie, także stworzymy więcej wspomnień, jak tylko przyjdziesz i zrobisz nam dziecko. Taki jest pan. Także czas na powrót do domu. Na samym początku pokażę wam, bo, że tak powiem, nastąpiły pomniejsze zmiany w naszym domu. Stworzyłem tutaj taką część gabinetową i część dziecięcą, bo tak jakoś strasznie toporny mi się wydało i mały ten salon, więc teraz zwiększyłem troszkę kuchnię. No i wtedy teraz ten salon dzięki temu jest jakiś taki większy. Dodałem, jak widzicie, też sztalugę, ponieważ chcę zobaczyć, czy tak samo jak w Simsach można dobrze zarobić na obrazach. No i zmieniłem ten taki mini pokoik na naszą mini sypialnię, więc na ten moment wygląda to w ten sposób. No ale dobrze, czas zadzwonić do naszego Drake'a i sprawdzić do niego, że tak powiem, zadzwonić, żeby on do nas tutaj przyszedł. O, patrzcie, wbiegł chłop w klacie, normalnie, tak wyglądający.
On wygląda mi na trochę starszego od nas, no ale dobrze, ma dobrą klatę, więc nie ma problemu. I cały czas chodzi po prostu w tym ubraniu, ja nie mam w ogóle pytań. Randka. Jezus, już jak to się randka zaczęła nagle, what the hell. No nic, ale ja bym chciał zobaczyć, czy możemy go pocałować i czy my możemy robić coś z domu w związku jakby z tym, że jesteśmy w domu. Oświadczyć się, stwórz atmosferę przed łóżkiem, ale widzę, że jakby nie ma możliwości robienia dziecka, chyba? No nic, pocałowali się oni. Bo wiem, że jak Zojowie są małżeństwem, to jest możliwość robienia dziecka. Dobra, no to stwórzmy atmosferę przed łóżkiem i zobaczymy, czy on nie śpi. Nie, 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 kochana, ty stwórz atmosferę z nim łóżkową i zobaczymy, czy może wtedy udaje się zajść w ciążę, bo jeżeli nie będę mógł bez ślubu po prostu mieć dzieci, to pierwszą rzeczą, którą zrobię, to będzie napisanie teraz do twórców inzoi, że muszą to zmienić, bo to jest not cool. Także zobaczymy, czy to uda. No i co? Teraz niby ona nie może w żaden sposób, powinno się tutaj wyświetlić, wiecie, że ona jest może w ciąży czy coś, albo że może zrobić test ciążowy, a nie może, więc czyżbym ja musiał wziąć z nim szybki ślub? Dobra, to przy okazji zobaczymy, czy działają rozwody. Albo może jak będziemy, nie wiem, narzeczeństwem, to będziemy mogli chociaż wziąć i zrobić sobie dziecko. No to by było not cool, gdybyśmy, okej. Widzicie teraz na pierwszym <laughs> momencie, jak oglądają oświadczyny. Ja już nagrywam o tym shortce, więc mam nadzieję, że zobaczyliście go wcześniej. To są nieplanowane oświadczyny. I mamy gratulacje z okazji zaręczyn. Jesteśmy zaręczeni. To para Zoi, którzy byli dla siebie nawzajem największą siłą. No ja chcę po prostu mieć z tobą dziecko, stary. Przepraszam. Ja nie chcę robić z tobą prawdziwego ślubu. No dobra, albo po prostu zróbmy ten ślub. Zróbmy ten ślub, zaplanujmy, słuchajcie, ten ślub, zróbmy go w takim wypadku jutro, albo może jeszcze uda nam się go zrobić dzisiaj. No bo co, no przecież nie będziemy... Nie, no najwyżej to będzie jej ślub. Od wtorku, czyli jutro, bo dzisiaj jest poniedziałek. No a my mamy pracę do godziny 3, czyli od tego momentu musimy stworzyć wydarzenie ślubne. Ślub Hailey i Drake'a i niech to trwa 8 godzin. Ja oczywiście będę. Ktoś tam udzieli ślubu, okej. Uczestnik wesela, też kogoś mamy. No oczywiście mamy nowożeńców i gości weselnych. No niestety więcej osób na razie nie znamy. No trudno. A i możemy zobaczyć, zrobić jakby każdy, jakie będzie miał zadania, tak? Czyli zachować się uprzejmie i jedzenie, a gości weselni będą jeszcze słuchać muzyki i możemy im dodać jakby działania. Okej. O, ciekawe. To mamy ślub, kochani, zrobiony. No to ja w takim wypadku teraz to muszę jej wybrać suknię ślubną, no bo co ja zrobię? No co, jak mus, jak mus to mus. Że tak powiem, jak mus to mus. Mam nadzieję, że to chociaż to wygląda jak strój do pracy, a strój imprezowy wygląda jak do tego, tylko że to jest po koreańsku jeszcze, nie jest to do końca przetłumaczone, więc dajcie mi przetłumaczyć, czy to na pewno jest strój wizytowy, bo teraz to może być, słuchajcie, strój do pracy. Frak. To jest frak, a to... Dobra, zrobię i tutaj, i tutaj suknię ślubną. No trudno. Co do tego, to powiem wam, że dużo nie mamy wyboru co do sukni ślubnych. Jest taka i taka, tamta mi się nie podoba, więc weźmy tą i tutaj weźmy, zróbmy to samo. No i zobaczymy, w którym stroju to zrobimy. I myślę, że też fajnie było tutaj jej mimo wszystko zmienić włosy na jakieś dłuższe, jakieś takie bardziej ułożone, albo chociaż na takie, żeby to takie, wiecie, było bardziej, no, o, albo takie. Czy tamte mi się bardziej podobało, w takim sensie, żeby to po prostu było o te.
Żeby po prostu to było takie bardziej uroczyste, więc no tak wygląda to na ten moment. No dobra, to ja wracam do was na ślubie. Dostałem przed chwilą powiadomienie, że czeka na nas prezent od tutaj naszego Drake'a, więc zobaczmy, co od niego dostaliśmy, bo jestem w szoku, nie wiedziałem, że takie prezenty będą przychodzić po randkach. To jest fajne, to się mi bardzo podoba. Odpakowujemy i cóż tu mamy? Jestem szczęśliwa. <laughs> Ale dlaczego jesteś szczęśliwa? Oj, jaka fajna waza, what the hell? Może umieść ją gdzieś, nie mam pojęcia, gdzie ją umieścisz. A może na stole tutaj. Dobrze, no będziemy mieć taką wazę od niego, dzięki. Wow, niesamowite, że dostaliśmy od niego wazę w kwiaty. No nic, ale powoli, bo i kochani, nasza praca tutaj zaczyna się o godzinie 9, z tego co wiem, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo jeszcze, bo z tego co rozumiem, praca jako prawnik i w sensie w kancelarii prawniczej jest króliczą norą. I ja bardzo chciałem tego. O Jezu, jeszcze nasz dom jest brudny. Dlaczego nasz dom jest brudny? Przecież dopiero co ja go zmywałem. Użyj mopa. No nie fajnie, że to się pobrudziło. Dawaj, o, proszę cię bardzo, umyte. Teraz powinno być okej. No, ja bym chciał teraz iść do pracy. Czy ona już może iść do pracy? Jak mam tutaj kliknąć? Samochód, wsiąść do samochodu, nie, postawa, nie. Dobra, to czekamy. Ona sobie w tym czasie poczyta gazetę. No dobra. O, podróż samochodem, możemy pojechać do pracy. Dobra, koniec. Podróż do samochodem, kochana. I to jest twoja... Wow, jaki masz strój zarąbisty. Czy sobie buty poprawiła, okularki ubrała? Ja pierdzielę, kochani. No, to zobaczymy, jak to nam pójdzie. Aha, wzięliśmy taksówkę. No dobra, może iść taksówką. I rozumiem, że teraz my po prostu czekamy, aż ona w tej pracy sobie tam pobędzie. I możemy dzięki temu przyspieszyć jeszcze bardziej czas, z tego co wiem. O, dokładnie. I no, czekamy sobie, aż ona wróci z tej pracy. Możemy nawet 30 razy ten czas przyspieszyć, więc to... Nie, 10 razy, sorry. 10 razy ten czas przyspieszyć, więc jak widzicie, zojki szybciej się poruszają i my czekamy po prostu na to, jak nasza Hailey wróci i w sumie będziemy musieli zaraz, z tego co rozumiem, gnać na wesele. Możliwości wystąpienia w filmie skontaktował się ze mną sławny filmowy scenarzysta, poprosił o przeprowadzenie wywiadu, by omówić tworzenie postaci oparte na moich doświadczeniach prawniczych. Choć brzmi to interesująco, obawiam się, że moja historia może zostać nieudolnie przedstawiona. Weź udział! Słuchaj, kto wie, zobaczymy, co się wydarzy. Zdecydowałam się wziąć udział w rozmowie kwalifikacyjnej, myśląc, że życie prawnika będzie jak scena z filmu. Film odniósł sukces, a moje nazwisko stało się znane publiczności, co prowadziło do zaproszeń na wykłady. Okej, fajnie, ale nie jesteśmy chyba z tego żadnych dodatkowych pieniędzy. Ciekawy jestem, co to ma znaczyć. Zobaczymy. Okej, wróciliśmy i zdobyliśmy 300 miałów. Dzień dobry, kochana. Jak się czujesz? Chyba dobrze. Czy ja mogę jakoś zobaczyć postęp jej pracy? Jakby jak ona tutaj awansuje? Czy to jest w naszym telefonie? Bardzo możliwe, że to jest w naszym telefonie. Kariera. Aha, i mamy 13% do zostania starszym adwokatem. Nie wiem, czy możemy coś zrobić, żeby nąć się bardziej, jakby jakie, wiecie, umiejętności nam są potrzebne na ten moment. No ale zobaczymy, dostaliśmy chociaż jakieś pieniądze, to jest plus. Nasze wesele zaczyna się za godzinę, więc liczę na to, że ona sama tam pójdzie, bo ja nie wiem, co zrobić.
Przebierz się może w odzież formalną, no bo w końcu, kochana, idziesz na ślub. Jezus, jak jest piękna. I can't, jak jest szczęśliwa. Love it. No i nie wiem, czy możesz tam, może nie siedź tam sama, może niech to cię po prostu przeniesie. <laughs> Także powiedzmy, że ostatnie przygotowanie, że tak powiem, tutaj trwają do tego. Mam nadzieję, że jesteś przyjęta tym. Ej, a to się nie miało zacząć już? Nie, o 16. Obejrzenie newsów przed ślubem jest ważne. No i, level up nam się podniósł krytycznego myślenia, okej. I mamy 3, 2, 1. Ślub, okej, zaczyna się teraz. Ślub Hailey i Drake'a. Okej, idźmy tam, oczywiście, że biegnijmy. Witam serdecznie. Okej, mamy podziękuj gościom za udział w weselu, przygotuj przemowę na ślub, razem przejdźcie wzdłuż ślubnego korytarza, czytajcie listy, rzuć bukiet, klaskaj. No i tak wygląda nasze venue. Jest Drake, okej, jak się ubrałeś, stary? No, jak na ślub to interesująco, nie powiem, że nie, ale takiego sobie wybranka życia wybraliśmy. Życia, a raczej do rozwodu i do dziecka numer 2. No i tak wygląda nasze ślubne venue, nasza ślubna parcela. Tutaj mamy jakieś jedzenie i jakieś kawki rozstawione. No fajnie to wygląda, nie powiem, że nie, kochani. Chyba z gości jeszcze nikt nie przyszedł, także nie wiem, przygotuj sobie ty tą przemowę w takim wypadku, bo to rozumiem można kliknąć. Razem możecie przejść wzdłuż ślubnego korytarza. Jak klikam w to, to one po prostu się tutaj będą dziać. O Boże, ona ma nawet kwiatki, zobaczcie.
Sunzufini.
Jezus, to jest całkiem słodkie. Ja chyba chcę zrobić zdjęcie. Tadam! Słodkie. Ja nie rozumiem, będą sobie tak szli i będą pozdrawiać ludzi, których nie ma, bo nikt nie przyszedł na ich ślub. O dobra, jacyś goście są, słuchajcie, jest okej, <laughs> także spoko. No jest to mega słodkie. I powiem, że nie. I mamy takie coś w podstawie gry, więc tak wiecie, jest to sztosem. No i dziękuję serdecznie. Dobra, o, to się udało nam zrobić. Tego widzę, się jeszcze nie udało, a nie mogę podziękować, brak możliwości prowadzenia akcji na obecnym evencie. No dobrze. No to czytajcie swoje listy w takim wypadku tutaj, bo widzę, że ty przygotowałaś
Xander Wilkie Vinta Swizzle.
Yana.
jakiś list, nawet o tym nie wiedziałem, kochana, że takie coś się wydarzyło tutaj na
Vinto Durasul.
Ah.
twoim ślubie. Słodkie to jest,
Yamu.
70.
Boże, ona jest w ogóle śliczna, w sensie jest taka, no podoba mi się ona jako
Mm. <laughs>
Yesi.
Zojka po prostu.
Kijua.
Rozumiem, że pani Monika będzie nam udzielać ślubu tutaj,
Oi.
Ah.
tak? Okej. I teraz oni chyba mi się drugi raz przyjdą, bo teraz tak naprawdę dopiero ten ślub się zaczyna.
Yeah.
Ma to sens. Ma to jak najbardziej sens. I mamy... O, ktoś tam tutaj krzyczy i ten... No nie mamy za dużo znajomych, ona też tam tutaj krzyczy i że tak powiem, dopinguje. No, na razie nie mam dużo znajomych, ale rozumiem, że jak przy każdym ślubie to będziemy po prostu mogli naszych byłych mężów zapraszać, także nie ma <laughs> żadnego problemu. Dobra, to się udało zrobić. Mega, czyli to mamy zrobione. Teraz musimy czytać listy jeszcze raz przy tutaj naszym ślubie. Teraz możemy, jeżeli nie wybierzesz budowy relacji przez konwersację, relacje nie będą się pogłębiać miał. Okej, ale chcę rzucić bukiet. Jak to wygląda? Stara, rzucaj bukiet. O, kto złapie bukiet? Jak to wygląda? Okej, bukiet leci i kto złapał? Ktoś złapie? Nie, chyba nikt nie złapał bukietu. No okej.
Ale rozumiem, że może być tak, że ktoś złapie. Po czym nowożeńcy mogą klaskać i brawo, i świętowanie, uczestnicy wesela mogą świętować, rozumiem. I teraz jakby my możemy sobie zrobić ślub, ślub, tak? Wymień obrączki. O, wymieńcie obrączki możemy, no to chyba o to chodzi teraz, słuchajcie, w tym momencie. O Jezu, jakie to słodkie. Nasz pierwszy ślub i pewnie nie ostatni. No, w sumie w takim, wiecie, simsowym tutaj anturażu to by się to robiło na samym końcu, że jakby ostatni nasz partner to jest nasz faktyczny małżonek, a tutaj na odwrót w pierwszym, ale <laughs> mamy, słuchajcie, to zrobione. No i teraz możecie się pocałować, tak! Boże, super! I nie wiem, daj mu całusa teraz, ona jest taka zachwycona. No i teraz mamy całusa pięknego, a taki może bardziej, wiecie, bądź razem dzięki prawdziwej miłości, dokładnie. Myślałem, że taki zrobią, wiecie, ten całus większy. I by the way, no niestety nie jest to prawdziwa miłość. Boże, serca się nad nami wyświetlają. Aha, bo tu jest więcej tych opcji. Przemawiaj, wymień obrączki, to wszystko zrobiliśmy. Idź razem tej ślubną drogą, tańcz radośnie, to wszystko zrobiłem. Ja myślałem, że tutaj nie ma więcej rzeczy, a to jest, zobaczcie, jeszcze odpal fajerwerki, dyskretnie puść bąka, drwi, płacz, zrób zdjęcie, rzuć śmieciami, strzel pistolet na pieniądze, przeszkadzaj, klaskaj, odpal fajerwerki, dyskretnie puść bąka, what the hell. To ja chcę, żebyście odpalili fajerwerki. Odpalcie fajerwerki. Dawajcie, kto odpali fajerwerki? O, tam się odpaliło jakieś coś. On coś tam odpalił. Rzuć... Aha, czyli możemy jakby klikać to, żeby on na przykład rzucił, widzicie, płatkami kwiatów. Dobra, ja to zrąbałem, bo wiecie, on tam rzuca teraz. Uczestnik może puścić bąka, ktoś może płakać, ktoś może zrobić zdjęcia, ktoś może rzucać śmieciami. My jeszcze możemy robić jakieś rzeczy? Nie, aha, czyli jest takie, widzicie, że możemy to po prostu odpalać, że oni to będą robić. Super. Powiem wam, że te śluby są fajnie zrobione, bo te zojki faktycznie robią te rzeczy, więc mi się to podoba. No i co, ja myślę, że teraz trzeba tutaj, nie wiem, włączyć jakąś muzykę i może jakiś pop, coś takiego i potańczyć, czy ty potańczysz, kochana? Tańczcie razem, o. Jest możliwość tańczenia razem, więc tańczcie razem. Nie wiem, kto tam sobie, czy oni sobie potańczą, czy co? O, z nim mogę wybrać, z kim tańczę, okej. <laughs> Aha, on tam tańczy, <laughs> tytuł, ale słuchaj, no i jest balanga, kochani, jest balanga, ewidentna. Zarąbiste to jest. Jakby, no, jest lepsze niż w innej grze, na S. <laughs> Albo na T. Wiecie, o co chodzi. I tam jest ktoś jeszcze. Marty. Puścisz dyskretnie bąka? <laughs> Jezu, puścił. Dobra, skończył się nasz ślub. Gratulacje z okazji ślubu. Drake Hutches i Hayley Alien są teraz małżeństwem. I zobaczymy, co się dzieje dalej. Rozumiem, że on się będzie mógł do nas przeprowadzić. Dokładnie, on nie mieszka tutaj w tym mieście, więc ja bym chciał, żeby on się przyniósł do nas. Super. W naszym domu. Nie dzielmy aktywów, nic i okej. I no cóż, teraz zabieram was na noc poślubną i na faktyczną ciążę, żeby zobaczyć, jak ta ciąża działa. No kochani, trochę czasu minęło i jestem tutaj z naszym Drake'iem, no i w końcu mieszka on u nas i w końcu możemy postarać się o dziecko, bo jesteśmy już małżeństwem, widzicie, to zasugeruje posiadanie dziecka. No także ja już napisałem tutaj, czy można to naprawić, bo mam nadzieję, że to będzie naprawione i że będziecie mogli, słuchajcie, będziemy mogli robić po wyjściu tej gry dzieci bez ślubu. No kurde, bez przesady, nie jesteśmy w średniowieczu. Więc zobaczmy, czy teraz im się uda za pierwszym, czy nie za pierwszym, czy będzie to sukces, czy nie sukces. No i proszę bardzo, wchodzą oni, I mamy oczywiście znowu wielkie serce i zobaczymy, co na to nasza Hailey. Czy uda się to zrobić, czy nie. Jeżeli uda się, to my zaraz weźmiemy rozwód i zrobimy szybką wyprowadzkę. Taki będzie mój plan. Wykonajmy zatem test ciążowy i zobaczymy, czy to się uda. W ogóle my malujemy kolejny obraz, jak widzicie tutaj piękny, zamyślony profil i wchodzimy sobie do łazienki. No i Hailey, czy dziecko będzie obecne, czy nie? Udało się? Nie? O nie, nie udało się. Jest smutna, wracaj stary. Oczekiwanie na ciążę jest doświadczeniem pełnym nadziei i radości, lecz rozczarowanie i smutek z niepowodzenia mogą być przytłaczające. Pamiętaj jednak, że marzenia i nadzieje, które skrywasz głęboko, zostały zatrzymane tylko na chwilę. Czasami po prostu potrzebujemy więcej czasu, aby osiągnąć to, czego pragniemy. Jezu, straszne. Stary, gdzie ty idziesz? Mógłbyś wrócić do domu, proszę cię. Nie, ten poszedł do jakiejś, kurde, co to jest w ogóle za miejsce? Na tarota poszedł czytanie. Stary, ja wiem, że ty może jesteś jakiś taki bardziej uduchowiony, ale nie, wracaj do domu i zajmuj się ciążą naszą tutaj, bo jesteś tam tylko do tego przydatny na ten moment. Próbujemy jeszcze raz, <laughs> tym razem znowu. I zobaczymy, czy tym razem się uda. Mam nadzieję. O, ale ona też musi zaraz zjeść. Mam nadzieję, że będziesz już szczęśliwa. Wiem, że jesteś smutna, bo nie udało ci się zajść, ale mam nadzieję, że ci się uda tym razem. Let's go. Wykonajmy test ciążowy. I czy tym razem to będzie ten moment, kochana? Znowu nie? Jezu, dlaczego drugi raz się nie udało? What is going on? No jak teraz się nie uda, to ja już nie wiem co. Próba numer 3. Udało się? Udało się? Tak! Jest! Gratulacje z okazji zajścia w ciążę! Hailey Alien powitała nowe życie. No jeszcze nie, powita dopiero co. Wymagana jest specjalna uwaga, aby mieć pewność, że każdy moment oczekiwania na dziecko stanie się szczęśliwym wspomnieniem. Ciąża jest podzielona na wczesny, środkowy i późny okres, który zajmuje w sumie 3 dni. Funkcja edycji wyglądu jest niedostępna, to w sumie zrozumiałe. Blisko terminu możesz kliknąć Hailey Alien, aby przejść do narodzin i nie martw się, nawet jeżeli to przegapimy, to możemy spotkać się z dzieckiem w ciągu 5 godzin od narodzin. Okej. Dobra, ja chcę mieć rozwód, gdzie stary? I'm sorry, stary. To musi być ikoniczne. Niestety, stary, musisz wyganiać stąd. Wyginaj stąd. Czekajcie, konflikt. Weź rozwód. Bardzo mi przykro. Przybieg, bo go zawołaliśmy. Słuchaj, wiesz co, niestety, ale... On się z nas śmieje? O co chodzi? <gasps> Udało się, rozwód. Hailey Alien i Drake Hudgens są rozwiedzeni, pójdą własnymi drogami. Wspólna podróż dobiegły końca, ale czekają ich nowe początki. Niech znajdą szczęście na swojej drodze i niech życzą sobie nawzajem odwagi w dalszym życiu. No i co, jesteś smutny? No ewidentnie jesteś smutny, bo się rozwiedliście. Boże. I czy on teraz mają w znajomych i może na nią straszna miłość jest. Masakra, macie siebie dość, lepiej nie wchodźcie sobie w drogę. I mamy tutaj wspomnienie właśnie, że poznali się, zaręczyli się, wzięli ślub i pękło im serce niestety. No nic, czas do edycji miasta i czas go stąd wypierdzielić. My mieszkamy tutaj i z tego co rozumiem, możemy jakoś tą rodzinę edytować. Okej, i teraz mogę między tą rodziną a tą rodziną kogoś przenieść? Nie, nie rozumiem. O, dobra, wypierdzielamy go. Nie chcemy z nim <laughs> mieszkać.
Sorry. No dobra, i teraz możemy wrócić do grania naszą Hailey. Okej, już go nie ma. No dobra, moi kochani, teraz będziemy patrzeć, jak wygląda ciąża przez te 3 następne dni i tak naprawdę jak wygląda życie. Także Hailey, ty kontynuuj malowanie swojego obrazu, może staniesz się... O, na odległość maluję. <laughs> No błędy we wczesnym dostępie będą się zdarzać. To jest, kochani, coś bardzo, czego musimy się spodziewać. Więc ja teraz będę po prostu obserwował jej ciążę i zobaczymy, jak to wszystko będzie się rozwijać podczas tego okresu. No jesteśmy, moi kochani, jak widzicie, w pierwszym trymestrze i ten brzusio jest troszeczkę większy. Chyba w pierwszym trymestrze, w sumie nie jest tu nigdzie napisane, ale założę jeszcze strój kąpielowy, żebyście zobaczyli, jak to dokładnie wygląda. No jest ten brzusio trochę, trochę większy, więc idź ty, kochana, sobie spać dalej. No i no spokojnie, na powoli będziemy czekać na naszą pierwszą mini, mini kruszynkę. Okej, mamy ciekawostkę, bo mamy rachunki. Witaj, to jest twoje zawiadomienie dotyczące płatności za rachunki za media. Proszę sprawdzić dokładnie poniższe szczegóły i dokonać płatności do terminu płatności. Okej. Łączna kwota do zapłaty 636 miałów, podatek od nieruchomości 481 miałów, rachunek za prąd 116 i za wodę 39. Jestem ciekawy, jak to jest opłacane, to, w sensie jak to jest obliczane, to też jest bardzo interesujące. I mamy dwudniowy termin płatności. Jeżeli nie zapłacimy, to ograniczono nam usługi elektryczne, później ograniczono nam dostęp do wody, a na koniec jest licytacja majątku. Ue, co ciekawe, będę musiał to sprawdzić, nie zrobimy tego z naszą tutaj Hailey, bo nie jestem tragiczny dla niej, ale na pewno sprawdzę to u innej Zojki. Okej, przesłaliśmy płatność i opłacono, zaksięgowano, świetnie. A czemu ty, kochana, idziesz do pracy dzisiaj? Czy my nie mamy dzisiaj pracy? O, nie, dzisiaj mamy wolne. Okej, kochani, no to dzisiaj skupię się na malowaniu. No myślę, że mamy już dobry trzeci trymestr i to dzisiaj... A, nie, nie pracownicze ubranie. Nie wiem, czy ty dzisiaj idziesz do ten, ja bym chciał pokazać cię normalnie w codziennym. No tak ona wygląda, więc ten brzuszek już jest, że tak powiem. Jestem ciekawy w sumie, nie zastanawiałem się, czy w inzoi w tym... Czemu jesteś poirytowana? To ciekawe, weź sobie zrób może rybę z frytkami. Bo zalew smutku i przygnębienia. Okej, ciekawe. Jestem ciekawy, czy w inzoi możliwe są trojaczki i wiecie, bliźniaki, bo w sumie nigdzie... W ogóle te detale przy gotowaniu, ja pierdzielę, mocny shit. Ale nigdzie nie widziałem żadnych wiadomości o tym, żeby, wiecie, gotowanie, w sensie, żeby to było możliwe. Widziałem rodzinki, które mają po trójkę dzieci w podobnym wieku, więc może i jestem ciekawy, ale no na ten moment nie mam nigdzie takiej info potwierdzonej. Nie wiem, czy ona zdąży przed pracą, chociaż nie wiem, czy ona dzisiaj pracuje, jeżeli nie, to nie zdąży przed robotą do... O, nie pracuje. I ma dyskomfort w związku z porannymi mdłościami. Samotne spojrzenie na jedzenie wywołuje nudności z powodu porannych mdłości. No mam nadzieję, że nie, Bo teraz będzie problem, jak się tu zżykasz teraz po zjedzeniu takiej pięknej ryby z frytkami. Lol. No nic, ale ja myślę, że dzisiaj to jest moment, w którym właśnie będziemy rodzić, tak mi się wydaje. Mamy troszkę syf w domu, ten sobie posprząta. Wiecie, moja mama mi opowiadała, że ona to w ogóle w ciąży ze mną, to musiała już później pod koniec tej ciąży leżeć i się nie ruszać. Aż w końcu już była wkurzona, że ja nie wychodzę z tego brzucha i po prostu poszła. O Jezu, to jak brudno. To jest brudno, tak? A nie, myślę, że jakoś jest mocno brudno. Znaczy jest lekko brudno na tym łóżku na przykład, więc jak widzicie, trzeba tutaj w każdym pokoju sprzątać, żeby jaj nie było, bo można pobrudzić. No ale w każdym razie moja mama powiedziała, że ona się wzięła za sprzątanie i w końcu mnie wycisnęła, więc może to jest sposób, także niech ona po prostu posprząta w każdym domu tutaj i zobaczymy, czy dzisiaj uda nam się urodzić naszego pierwszego bobasa. Teraz się rozgniewała, dlaczego się poirytowałaś? Bo obudziłem się ze snu, aha, to za koszmar, nad kimś się tak się to traktował. Nie chciałabyś nigdy więcej znaleźć się w tej sytuacji, czy miałeś jakiś zły sen, okej. Słuchajcie, rozwijamy jej umiejętności jak szalony. Ogólnie, zobaczcie wszystkie umiejętności. Mamy gotowanie na czwartym poziomie, obowiązki domowe na drugim, zdrowie fizyczne na pierwszym, retoryka na pierwszym, sztuka na czwartym. Widzicie? Nieźle mi... Wow, jest parzenie kawy, ogrodnictwo, to też musimy wszystko pokombinować, bo naprawdę jest tego sporo, jest sporo możliwości. <gasps> Oh my god, zrobiliśmy jakiś doskonały obraz i on kosztuje 1000 miałów. Wcześniejsze moje kosztowały 100 albo coś, a ten możemy sprzedać, jakby wystawić na aukcję właśnie w tym Pocket Markecie. Patrzcie, mamy tutaj, że sprzedajemy te obrazy. Tutaj mamy, że sprzedam, widzicie, 12, 13 i nagle po prostu 1000 simoleonów kosztuje ten. What the hell? Mocny shit. Fajnie. Moi kochani, jest. Mamy możliwość urodzenia w końcu. Jeju, no i zobaczymy, jak to wygląda. Czy coś się zmieniło od tego czasu? Czy dzieci są mniejsze, bo dzieci wtedy były ogromne. O, i łapie się ona i krzyczy. To wyglądało podobnie wcześniej i teraz będziemy mieć najprawdopodobniej cutscenkę ze szpitala, to już też widzieliśmy wcześniej. Czyli śluby się zmieniły, ale niestety cutsceny ze szpitala się nie zmieniły. Chyba że po prostu tam się dziecko pojawi? Nie, o, mamy to. Ale ta cutscenka jest chyba inna. Tak mi się wydaje. O, inna była, inna. Wtedy ona tak leżała i w ogóle... I mamy dziecko. Jest stworzone dziecko imię. Hayley Alien i Drake właśnie cieszą się z narodzin małego aniołka. Powitajmy najmłodszego, najbardziej uroczego członka rodziny. Dziecko pojawi się w kołysce w domu. Wejdź do trybu budowania, by zmienić lokalizację kołyski. Okej, no i mamy chłopczyka. Dobra, niech się nazywa Justin. Okej, niech ma na imię Justin i oczywiście Alien. No to proszę bardzo, jest pierwsze bobo w naszej rodzinie. Gdzie ty jesteś, bobo? O Jezus, boboski są mniejsze. Hej! I masz oczy zielone po mamie. Nie mam siły. I co możemy z tobą robić? Czy mamy więcej możliwości? Chodź, matko. Brawo, brawo, cieszymy się, że urodziłaś. Pokaż go tutaj, chodź.
No i mamy Bobaska naszego. O, możemy zmierzyć temperaturę, zrobić zdjęcie dziecka, wyszeptać dziecku tajemnicę, baw się dzieckiem, opowiedz historię, baw się schowaniem twarzy, zatańcz dla dziecka. Pocałować, zrobić wspólny selfie. Patrzcie, ile mamy interakcji. Wow, wow, wow. Humor przesłapnieny, zmierz temperaturę, dobra, to pocałuj go. No i w ten sposób naszym pierwszym dzieckiem będziemy kończyć. Moi kochani, teraz bym chciał zapytać o imiona dla... Oj, dla naszych... Zrób zdjęcia, of course, Bobaskowi. Chciałem prosić was o imiona dla naszych przyszłych dzieci, więc jeżeli macie jakieś fajne propozycje imion, to zostawcie w komentarzach. Ja będę wybierał z kolejnych komentarzy kolejne imiona. Także mam nadzieję, że będziecie mieć jakieś kreatywne pomysły. No i to jest nasze Bobito. O, a czy ty masz swojego ojca w znajomych? Masz, okej. Ona w ogóle zapomniała jego ojcu, ale on ma, na szczęście. Więc może czasem będziemy mogli się z nim <laughs> skontaktować. No dobra, moi kochani, w takim wypadku razem z Hailey i razem z Justinkiem dziękuję wam pięknie za oglądanie tego odcinka i widzimy się już niedługo w kolejnych odcinkach z inzoi. Do zobaczenia następnego i hej!